Witam, to ponownie ja. Mamy kolejną sztukę. Ale nie uwierzycie. Przyjechał po niej harwesterem. Że jej nie widział, to ja nie wiem. Leży. Widać, że jest wgnieciona od opony. Nieduży, co prawda. Tak by go pewnie zobaczył. Ale jest. Zobaczymy, co to jest. Szóstaczek czy co. Widać, że przejechana była kołem. O, dosyć mocno siedzi. O, kochani, to jest do pary. Dziesiątak. Parunia. Co znalazłem. A tak chodziłem, myślałem, żeby znaleźć do pary. Jest. Ale się cieszę. No tak, para dziesiątaka. O kurczę. Aż za nie mówiłem. Super.